Alleluja, alleluja.
Kto chciałby mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarno pszenicy, wpadłszy w ziemię, nie obumrze, zostanie samo jedno albo, ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Kto zaś chciałby mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie.
Jeśli ziarno pszenicy, wpadłszy w ziemię, nie obumrze, zostanie tylko samo. Te słowa o ziarnie pszenicy przypominają pewną opowieść o dwóch nasionach. Jesienią dwa nasiona znajdowały się obok siebie w żyznej ziemi. Pierwsze nasionko powiedziało: chcę rosnąć, chcę moimi korzeniami sięgać głęboko w ziemię i wypuścić młode pędy ponad jej powierzchnię. Pragnę rozwinąć moje delikatne pączki niczym flagę, aby ogłosić przybycie wiosny. Pragnę poczuć ciepło słońca na moim obliczu i błogosławieństwo porannej rosy na moich płatkach. I tak rozwijało się. Drugie nasionko powiedziało: co za los mnie spotkał? Boję się. Jeśli skieruję moje korzenie do ziemi, nie wiem, na co natrafię w ciemnościach. Jeśli utworzę sobie drogę poprzez twardą ziemię nade mną, mogę uszkodzić moje delikatne pędy. Jeżeli otworzę moje pączki, pewnie jakiś ślimak będzie chciał je zjeść.
Gdybym zaś rozchylił moje kwiaty, jakieś dziecko mogłoby mnie wyrwać z ziemi. Nie, lepiej będzie, jeżeli zaczekam, aż będzie bezpiecznie. I czekało. Na początku wiosny jakaś kura, która grzebała w ziemi w poszukiwaniu pożywienia, znalazła to nasionko i zaraz je zjadła. Moi drodzy, to opowiadanie pokazuje, że egoizm pozostaje zawsze bezpłodny. Gdyby ziarno chciało zachować siebie, pozostanie samo. Niczego nie wniesie, bo nie dzieli się ogromnym potencjałem możliwości i mocy, która jest zawarta w ziarnie. I takie ziarno utraci swoją jakość, nie przekaże nowego życia, a życie, którego się nie daje, jest martwe. Ziarno, żeby z siebie coś dać obficie, musi obumrzeć, to znaczy stracić swój korzystny wygląd, aby pojawiło się coś piękniejszego. W ten sposób ziarno staje się płodne, bo oddając swoje życie, staje się źródłem życia. Jeżeli ziarno pszenicy obumrze, przynosi plon obfity. I moi drodzy, tym ewangelicznym ziarnem jest najpierw Jezus, które obumarło dla nas na krzyżu i wydało plon życia wiecznego dzięki zmartwychwstaniu. Chrystus w ten sposób przyniósł prawdziwe życie i wyzwolił wielką siłę przemieniającą ludzkie umysły i serca. Miłość Chrystusa posiada moc, aby zapuścić korzenie w duszy ludzkiej i zrodzić miłość w sercach tych, którzy jej pragną. Tylko od człowieka zależy, na ile wypełni umysł i serce miłością Chrystusa. Egoista, zapatrzony w siebie i przywiązany do swojego życia, będzie się tylko rozczulał nad sobą i pozostanie sam.
Przesadnie zatroskany o swoje bezpieczeństwo nie potrafi żyć, bo staje się niewolnikiem własnego lęku. Traci swoje życie, gdyż życie jest relacją, jest więzią, jest przyjaźnią, jest bliskością. Kto chce zatrzymać oddech, umiera z uduszenia. Żyje się, ponieważ się wdycha i wydycha powietrze. Życie bowiem jest miłością. Wypełnia się w darze z siebie jako otrzymywanie i dawanie z miłości. Prawdziwa miłość jest zawsze służbą, zarówno w kapłaństwie, małżeństwie, w rodzinie, w społeczeństwie. A służba jest traceniem czegoś z siebie, obumieraniem dla drugiego. Kiedy coś tracimy, wchodzimy w łączność z wartościami, wchodzimy w łączność z innym życiem, w umiejętność kochania. Tylko służebna miłość prowadzi do rozwoju. Człowiek żyje nie tylko dla własnych przyjemności, ale żeby być dla innych, służyć i kochać innych. I człowiekiem, który uczynił miłość sługą życia, był święty Wojciech, patron Polski. Z miłości do Boga niósł Ewangelię ludziom. Pośród napięć i konfliktów musiał dwa razy opuścić Pragę, miasto i stolicę kierowanej przez siebie diecezji. W Rzymie zafascynowało go życie zakonne i przywdział habit benedyktyński. Jednak chęć służby Bogu i gorliwość apostolska sprawiły, że podjął wyprawę misyjną. Głosił Ewangelię i Węgrom, i Polakom, i Prusom, gdzie niestety spotkał się z wrogością. Pełniąc posługę pasterską, oddał swoje młode życie w Prusach. Jako niestrudzony misjonarz i pasterz w godzinie próby zaświadczył, że Bóg jest dla niego absolutnie na pierwszym miejscu. Miał wtedy 41 lat. Święty Wojciech upodobnił się do swojego mistrza i oddał swoje życie niczym dobry pasterz, aby owce miały życie i miały je w obfitości.
Złożył najcenniejszy dar, samego siebie na ołtarzu Chrystusa. Ofiara męczeńskiej śmierci przyniosła obfite plony wiary w narodzie polskim. W Gnieźnie, gdzie złożono jego relikwie, powstała na polskich ziemiach pierwsza metropolia, z której rozrósł się Kościół w Polsce. I moi drodzy, dziękujmy Bogu za szczególnego świadka wiary u początku posługi Kościoła na polskich ziemiach. Święty Wojciech pozostawił nam wzór, że życie jest jak ziarno. Jedynie gdy wpada w ziemię i obumiera, staje się płodne i przynosi obfite owoce. I prośmy również dla nas o taką postawę obumierania, obumierania z tego, co nas oddala od Boga, od drugiego człowieka i abyśmy wydali coraz piękniejsze owoce każdego dnia i osiągnęli ten najpiękniejszy owoc, życie wieczne. Amen.